Zaczęło się niezwykle interesująco. Skończyliśmy na tym, że mm, ludzie, którzy chcą dobrać się w pary, mogą zrobić bardzo prosty test, a mianowicie partner partnerce na ślini wacik przyłoży do nadgarstka i wtedy, kiedy jest reakcja, to raczej nie powinien się w związek angażować. Ja, ja, ja jak sam siebie słyszę, to nie, nie chce mi to przez gardło przejść.
Wiem. Musi to potrwać jeszcze dziesięć minut.
I jeszcze dziesięć minut.
To nie jest na chwilę.
No właśnie, czyli to jest takie trochę <laughs> bardzo napięte te dziesięć minut, jaki będzie efekt. No aczkolwiek, wie pan, gdybym tak zrobił na pierwszej randce dziewczynie, prawdopodobnie bym ją stracił.
No bo to się... Ale to jest, niewiedza kosztuje. Tak to ja traktuję te przypadki związane z tym, że ludzie nie wiedzieli o tym, że w ogóle takie zależności są. Dlaczego nie wiedzieli? Bo nie było to napisane w podręczniku. Panie Marku, kto nam pisze podręczniki? Scedowujemy to, scedowujemy to wszystko na autorytety, prawda? Komu ufamy? Autorytetom. No nie pójdzie pan do pierwszego z brzegu warsztatu i naprawiać, powiedzmy, nowy samochód. Pojedzie pan do autoryzowanej stacji, zrobi pan prawdziwy przegląd taki, jaki producent wymaga. A tu mamy problem. Skoro w podręczniku nie ma, który pisał autorytet, to może pan Emil faktycznie ściemnia? Tylko że pan Emil przeżył siedemnaście lat, patrząc dzień w dzień na grymas bólu swojej żony. Mało tego, nie wiem, czy pan wie, dwadzieścia procent tak w tej chwili wskazują wskaźniki procentowe, dwadzieścia procent par w Polsce i nie tylko w Polsce, bo to nie jest problem Polski, nie może mieć dzieci z jakiegoś powodu.
No, mówi się cywilizacja, używki, dzisiaj młodzież no, różnie się prowadzi,
M- można, można zwalić na wszystko.
tabletki antykoncepcyjne.
Gdyby, jak, gdybyśmy wdepnęli w ten temat, to na pewno nie wdepniemy w to, że no, pan zrobił tej pani krzywdę. Pan się w niej zakochał, ale pan jest niezgodny chemicznie.
Panie Marku, znalazłem taki artykuł w internecie: nie mogą się kochać, bo są na siebie uczuleni. Proszę mi wierzyć, byłem w szoku, bo były tam też zdjęcia. Pan chodzący z maseczką, pani też. Co z tego, że się zakochali, pobrali, jak nie mogli współżyć ze sobą, bo pani momentalnie wyniosła się na piętro, pan na parter. No i, no i oni są tak zwaną rodziną. Ale nie mogą nawet przebywać w swoim otoczeniu, bo działają na siebie toksycznie. No można to uogólnić alergicznie. Już jest ładniej brzmi, prawda?
Mhm.
Nikt nikogo nie zabija.
Czyli nasuwa mi się taki wniosek, że tak naprawdę ludzie, którzy chcą założyć rodzinę, powinni z sobą pobyć trochę dłużej, ale tak naprawdę.
Po to kiedyś było narzeczeństwo. Tak mi się wydaje, że dzisiaj to już jest, a nie, o, tego muszę wyrwać i już upolowany, ustrzelony. No i co? I potem mamy problem, bo mamy wzrastającą liczbę rozwodów. I znowu statystyki nam wzrastają. Bo co? No bo się nie przystosowali, bo on to maminsynek. Szukamy tysięcy wymówek, żeby nie powiedzieć prawdy, a być może są niezgodni chemicznie.
Panie Emilu, czy wtedy, kiedy jest ta niezgodność, kiedy para ma na siebie alergię, czy jedynym rozwiązaniem jest po prostu rozstanie się, nie ma innej drogi?
Na dzień dzisiejszy nie znam sposobu niwelowania tego. No, jeżeli wymuszona jest zgodność w czasie transfuzji, bo inaczej ten biorca, dawca ma się całkiem nieźle. Gorzej jest z biorcą. A wie pan, my jako gatunek mamy taki sam podział dawca-biorca. Samiec-samica. Bardzo realny i bardzo fizykalny. Samiec ma strzykawkę, a samica ma miejsce, gdzie on z tej strzykawki zostawia nasienie. I proszę sobie wyobrazić, że dwadzieścia pięć procent pań chodzi do ginekologa z problemem stanu zapalnego narządu rodnego niewiadomego pochodzenia. Nikt się nie pyta tej pani, jaką grupę ta pani ma i jaką grupę krwi ma jej partner. A może tylko tyle wystarczy. No faktycznie można by zrobić bardziej Wiarygodne badania pod tytułem pójść do laboratorium, zapłacić niezłe pieniądze, zrobić sobie wszystkie możliwe fenotypy z każdego jednego układu. Robi się takie badania, bo jest taka konieczność do przeszczepu, ale nie przeciętnemu Kowalskiemu, któremu się, który się nasłuchał pana Emila.
Panie Emilu, czy ja rozumiem, ta zgodność, to chodzi o to, żeby była ta sama grupa krwi, czy, czy te grupy mogą się mieszać?
Właśnie, brawo. Mogą się mieszać. Przecież wszyscy ze wszystkimi mają dzieci, tak? W wielu podręcznikach ta niezgodność rozumiana w sensie, czy niezgodność w układzie A B zero okazuje się, może Państwo nie wiedzą, ale takich układów jak układ A B zero, gdzie są różne antygeny i różne przeciwciała, mamy aż trzydzieści sześć. Panie Marku, trudna sprawa, żeby znaleźć na trzydziestu sześciu poziomach zgodnego. Zawsze w którymś układzie jesteśmy niezgodni z kimś. Nawet w podręcznikach jest wręcz napisane, że staramy się dzięki tym badaniom analitycznym znaleźć jak najbardziej zgodnego dawcę, ale nie spodziewamy się, że na sto procent ten dawca będzie stuprocentowo zgodny.
Mhm.
Wie pan, jakie są trudności poza tym ze znalezieniem dawcy szpiku do przeszczepu?
No tak, głośno.
Szuka się go na drugim końcu świata. Jeden, jedyny zgodny, być może. A ilu jest takich, którzy nadal szukają?
Czyli ja rozumiem, że grupy krwi w związkach mogą być różne, ale nie wiemy, czy nasz organizm ma antygeny w stosunku do, do partnera.
Do... Tak.
I czy poza tymi badaniami, które są i kosztowne, i czasochłonne, no i pewnie na początku związku trochę nieetyczne takie względem partnera, to czy są inne sposoby, czy to jest totolotek?
No przecież życie to jeden wielki totolotek.
Okej.
No odpuści pan dziewczynie, za którą pan chodził pół roku. Panie Marku, nie da się. To samo jest z dziewczynami. Ja patrzę na to młode pokolenie, obserwuję moją wnuczkę, to już panienka taka szesnastoletnia, więc to nie w tą stronę jakby. Jeżeli... Po co ja napisałem swoje książki? Pis-, pisząc o niewidzialnej transfuzji, nie chciałem zburzyć pierwotnego związku, którym jest para, małżeństwo, czy wiel... Nie, znaleźć sposób, jak się tego ustrzec na starcie.
Nie kiedy już ten partner choruje po dziesięciu latach małżeństwa, gdzie oni tyle ze sobą przeżyli, porodziły się dzieci i, i nagle pani do mnie pisze na portal i mówi, no i co, panie Emilu, no wyszło na to, że ja jestem tym niewydzielaczem z grupą zero, on jest wydzielaczem z grupą A, to on mnie te dziesięć lat z hakiem truł. No nie, ja go nie zostawię, ja go kocham.
No, poza tym zobowiązania, rodzina, dzieci, kredyty, <laughs> inne rzeczy.
Och, to tak, tak, tak.
Inne rzeczy. Panie Emilu, na którymś z pana wykładów słyszałem o tym, że inicjacja seksualna jest szalenie ważna. Może coś na ten temat powiemy.
Tak. Edukacja. Inicjacja to jakby druga para kaloszy. Jeżeli na dzień dzisiejszy nie mamy wykształconych nauczycieli, którzy by poprowadzili lekcje, jeżeli nauczyciel, który pisze podręcznik biologii, nie, przepraszam, nie nauczyciel, autor podręcznika, który pisze podręcznik biologii, jeszcze dwa lata temu spierał się ze mną w korespondencji, że antygeny to białka, gdzie wszyscy wiedzą, że antygeny to są glikoproteiny, czyli cukry przywiązane do białek lub cukry przywiązane do tłuszczy, no to coś jest na rzeczy. Jeżeli będziemy, nie, nie będziemy zmieniali podręczników, jeżeli będziemy tkwili na poziomie... Wie pan, kiedy czytałem pierwszy podręcznik taki z, właściwie z seksuologii?
Wiesławy Wisłockiej.
Nie, Kazimierz Imieliński, profesor. Chyba siedemdziesiąty trzeci rok.
Panie Emilu, inicjacja seksualna, czy to jest ważne?
I inicjacja.
Czy to jest ważne pierwszy partner? Bo pamiętam pański wykład, jak pan mówił, że, no, że to jest ogromnie ważne i to może mieć wpływ na dalsze życie.
Bo jeżeli... Po co się robi szczepienia, panie Marku?
No, po to, żeby przeciwdziałać ewentualnym zachorowaniom na...
Przyszłemu, przyszłemu, czyli co robimy?
Tak, tak.
Uodporniamy organizm. Co wprowadzamy? Obcy antygen w nasze środowisko naszego ciała. A teraz sobie proszę wyobrazić, że identyczna sytuacja jest. Spotykamy pierwszego z brzegu chłopaka, dziewczynę i już z nim współżyjemy, bo nam się chce, bo już tak to wszystko musi być już teraz, zaraz. Wprowadzamy obcy antygen na własne terytorium i nagle mówi, nie, to nie ten.
Jeśli wprowadzimy wroga na własne terytorium, nasze ciało się broni. Wytwarza przeciwciała, zapamiętuje tego wroga. Nie z tym, za trzy miesiące albo za pół roku może kogoś innego zapoznam, może spędzimy jakąś chwilę bardzo wow. No i co? I ten mi pasuje, ale w moim organizmie już są komórki pamięci.
No właśnie, te komórki pamięci, to, to jest niesamowite. To, to bardziej chyba energia w grę wchodzi, czy, czy fizycznie wydzielina, ślina, sperma?
Nie, chemia tak działa. Układ immunologiczny składa się z dziesiątek różnych, małych, rzekomo bardzo drobnych elementów z, ze swoistym kodem. W podręcznikach immunologii znajdzie pan taką substancję C D cztery. Ale jeżeli rozbierze pan C D cztery na czynniki pierwsze, to się okaże, że to jest poważna substancja cukrowa. I jeżeli coś z tą, tym ostatnim cukrem, który jest tym haczykiem, na który próbujemy złapać tego chłopaka lub dziewczynę, jeżeli będzie niezgodny, to nasz organizm momentalnie go odrzuci, chemicznie go odrzuci. Im później, tym lepiej. Tym dłużej jesteśmy my zdrowsi. To jest pierwsza, pierwsza moja taka wskazówka. Im później, tym lepiej. Lepiej pięć lat chodzić za rączkę, rąsia, rąsia, buźka w policzek, a potem mieć zdrowe dzieci i zdrowe małżeństwo. Lepiej sobie poczytać mądre książki, zrobić sobie jakieś podstawowe badania, a potem nie mieć problemu. No tak, no ale jak ja pójdę do niego do sypialni, skoro on mnie truje?
Hmm. Panie Emilu, no właśnie, to on mnie truje. Trudno mi sobie wyobrazić, a poza tym myślę, że i nasi widzowie, ja też przyznaję, w głowie od razu kojarzę, czy mój związek <laughs> jest toksyczny, może się żona z tego ucieszyć, jak to słucha. Jak to się objawia? Czy są jakieś symptomy? Czy, czy właśnie przebywanie z sobą bliskie, nagle nie mamy energii, czy źle się czujemy, czy zaczynamy kichać, czy też no, musi być seks uprawiany? Jak to?
Ciepło, ciepło. To pamięta pan, jak się w ciepło, ciepło grało, nie?
Tak, tak, zimno, zimno, ciepło, ciepło.
Ciepło, ciepło, gorąco, gorąco. Właśnie, pierwsze objawy. Jakie pierwsze objawy? Że nagle w czyimś towarzystwie czujemy niepokój. Niewiadomego pochodzenia. Nic się nie dzieje. Jest klimacik, jak to się mówi, powiedzmy między chłopakiem a dziewczyną choćby. Albo jesteśmy w większym towarzystwie i nagle Czujemy falę gorąca. Akurat nie jest to dzień, kiedy mamy cykl miesiączkowy. Nie, nie, żeby nie było, że to na wszystko, zawsze jest na co zwalić. Tu nie ma na co zwalić. Jesteśmy w jakimś gronie i w tym gronie nagle mamy zawroty głowy, nie wiemy. I nie dlatego, że żeśmy coś zjedli i nas mdli albo coś innego, jakieś zatrucie. Nie, siedzimy blisko siebie, face to face, rozmawiamy i nagle patrzymy, nasz rozmówca blednie, traci przytomność i odlatuje.
Do tego stopnia?
Do tego stopnia.
No niesamowite jest to, co pan mówi.
Do tego stopnia i to, powiem panu tak, panie Marku, wpadłem na genię. Ja, jeżeli immunologom, tym bardzo wykształconym, to nie pasuje ta moja teoria, bo to jest tylko teoria, to ja proponuję takie fenomenalne badanie. Czterech sekretorów z grupą A jeden wsadzić do jednego pomieszczenia. Niewielkiego. Niech sobie grają w warcaby przez dziesięć minut i niech śpiewają jedną wspólną piosenkę. Muszą dużo swoich wydzielin wpuścić w tą atmosferę, która jest w tym pomieszczeniu. I za, po dziesięciu minutach wpuścić do tego pomieszczenia, obojętnie czy to będzie pani czy pan, ale ma mieć grupę zero i być niewydzielaczem. Jeżeli nie padnie tam albo nie dostanie nagle zadychy i, i nie straci przytomności, za co gwarantuję, to jest stuprocentowo pewne doświadczenie, wychodzi sto na sto. Nie robiłem. Ale wyjdzie, bo tak ma działać chemia.
Mhm.
Nie da się inaczej.
No właśnie, czyli wszystkie te miejsca, gdzie zbieramy się zbiorowo, gdzie śpiewamy, gdzie, nie wiem, na koncertach cieszymy się, krzyczymy.
Na świeżym powietrzu jest okej, bo mamy duży przepływ.
Okej, aha. No dzięki Bogu, bo już mówię, nie będę brał udziału w imprezach.
Tak, tak, tu mamy fajnie. Nie, nie. Najgorsze są małe pomieszczenia. Gdzie się dzieją, panie Marku, ataki astmy są w sypialni najczęściej w godzinach porannych. Czy u pana sypialnia to jest pokój rzędu trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, czy to najmniejszy pokoik? W większości naszych blokowisk to ostatni pokój, gdzie jest sześć przecinek pięć metra kwadratowego powierzchni.
I jeszcze śpimy przy zamkniętym oknie.
Dokładnie tak. A potem nad ranem, niech będzie jeszcze to plastikowe, dowalić temu.
Przy plastikowym oknie.
Ale potem mamy problem.
Bo co? Bo my solo idziemy do lekarza. Nie idziemy z partnerem. My idziemy i lekarz mówi, no tak, powiększone tu, to, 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 tamto, siamto, wie pani, o histaminie niech pani czy pan poczyta, bo to nie dotyczy. Aczkolwiek, co znamienne, a propos tej strzykawki i tego miejsca, gdzie się wstrzykuje. Znamienne jest to, że częściej na choroby niewiadomego, niewiadomej etiologii, czyli przyczyny, częściej chorują panie niż panowie. W, nie, w przypadkach niektórych chorób ta przewaga dochodzi dziewięć do jednego. To nie jest w kij dmuchał.
Mhm.
Ja mogę bardziej twarde dowody przedstawić, ale co ja mam udowadniać? Ja nie chcę niczego udowadniać. Ja chcę ludzi uświadomić, przez to, że piszę te książki, że robimy dzisiaj ten wywiad następny, żeby zrozumieli, że istnieje taka możliwość, że możemy trafić na partnera, który będzie niezgodny antygenowo i nasze przyszłe życie może nie być tak sielankowe, jak nasz, nam, nam się wydaje.
Mhm. I nie ma tu czasu okresu, kiedy to, że tak powiem, wyjdzie, bo wie pan, hormony szczęścia, miłość, motyle w brzuchu, to pewnie przysłania, nawet jak kichniemy, czy, czy mamy jakieś odczyny alergiczne, ale potem, no, że tak powiem, proza życia, tak?
Mhm. Tak, tak.
Ja też to nazywam, zresztą to nie jest moje, ja słyszałem kiedyś, że jest tak, są dwa okresy w związkach, przedwydalniczy i powydalniczy.
Mhm.
Przedwydalniczy to kobieta jest zawsze umalowana o każdej porze, nigdy nie ma tych, tych dni, e, nigdy nie boli jej głowa, nie chodzi do toalety i w ogóle, tak?
Tak. Fajne wymówki, nie?
<laughs> Tak. A powydalniczy, no to wtedy, kiedy no, niestety rano budzi się bez makijażu, e, siedzi na sedesie tak samo jak my mężczyźni, e, czasami ma wiatry i tak dalej. Czyli to jest ten okres powydalniczy. Jaki tu jest czasookres według pańskiej wiedzy, kiedy no, ta niezgodność wyłazi, pokazuje się?
W niektórych przypadkach, gdzie można by było zainicjować jeszcze, gdybyśmy wiedzieli, że taka możliwość istnieje, panie Marku, to moglibyśmy stworzyć takie warunki, żebyśmy nawet na, co to są, nauki przedślubne przecież. Większość ślubów odbywa się w kościołach. Wystarczyłoby, żeby tą parę przy okazji takich nauk zamknąć w jednym niewielkim pomieszczeniu na pół godziny.
I nie robić tam klimy, nie włączać wentylacji i do, na zasadzie, które padnie, bardzo brutalne doświadczenie, nie, ale mielibyśmy jakieś wskazanie, gdybyśmy im wcześniej jeszcze zrobili, po pierwsze, gdybyśmy im zrobili to badanie, jakimi antygenami na dzień dzisiejszy reprezentuję się ja, a na jakimi ta panienka, powiedzmy.
No właśnie.
Ciągle mówimy o tych młodych ludziach, ale w momencie, kiedy to już się zadzieje, taka para się konstytuuje małżeństwo, przysięgają sobie i będę ci tam do końca i w ogóle i w szczególe.
Mhm.
U mojej żony to było już przy pierwszym pocałunku. Jeszcze nie byliśmy małżeństwem, nie byliśmy narzeczeństwem. Pierwszy pocałunek. Po pięciu minutach już był taki niesmak w ustach, nie mogłem zdefiniować, jaka to substancja, nie amoniak, nie zgniłe jabłka, ale coś mi nie leżało. No ale myślę, a może to stres, może... I proszę mi wierzyć, czytam na portalach tych dla, dla małolatów. Słuchaj, całowałam się z Maćkiem i na drugi dzień byłam cała wysypana. A nie, to na pewno on coś jadł, zębów nie umył, to tamto, siamto, wamto. Okej, może to być przyczyna, ale równie dobrze mogą być to niezgodne antygeny, które są w tej ślinie. Ale tego nikt nie chce wziąć pod uwagę. No i przecież nie będziemy ludzi przeciwko sobie nastawiali.
No oczywiście to nie jest ani pański cel, ani nasz. Panie Emilu, e, chciałbym jeszcze w następnym odcinku porozmawiać z panem o rodach krwi.
No,
Moglibyśmy?
jak najbardziej.
Super. Za ten odcinek bardzo panu dziękuję. Państwu również dziękujemy. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, piszcie komentarze, lajkujcie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.